Krytyka partii Razem. Partia Razem raczej, ona nie ma przede wszystkim odpowiednio szerokich rezerw wsparcia społecznego, żeby mieć władzę, więc trochę mi się szkoda o nich dużo mówić, ale powiem pokrótce. Partia Razem jest de facto całkowitym przeszczepem Berniego Sandersa do Polski. I popełnia ten sam błąd co Bernie Sanders. Ona przedstawia to, że redystrybucja sama w sobie napędza jakąś tam koniunkturę, napędza, polepsza społeczne rzeczy, daje tą poduszkę i tak dalej. I zapomina przy tym prawdopodobnie specjalnie, tak samo jak to robi Bernie Sanders, że na przykład taka Szwecja, do której oni ciągle fapią, to Szwecja jest ultrawolnorynkowym krajem, tylko dopiero jak już ultrawolnorynkowo sobie wszyscy zarobią, jest niesłychanie, tam są tylko ułatwienia dla przedsiębiorców, tam przedsiębiorca jest Bogiem, ale jak ten entrepreneur już tam dużo sobie, już tam tą swoją tjenstę ma avgjort, czyli to swoją służbę już wykona, to jest mocno, mocno obciążony podatkami ku uciesze całości. I o tym elemencie oni zapominają. Oni chcą więcej regulacji dla biznesu, a tak to nie zadziała. Także jest Partia Razem to pomnik ludzkiej głupoty, tak samo jak program Berniego Sandersa. Nie wiem, czemu to ma służyć i nie sądzę, żeby to kiedyś ludzi porwało, dlatego że no ale jeżeli tak, no to tylko z głupoty. Także to są po prostu, no, żeby zbudować Szwecję, najpierw trzeba hołubić przedsiębiorców i zmniejszać do minimum ilość regulacji, a potem to wszystko obciążyć ogromnym podatkiem. To wtedy tak, to się ma Szwecję. A to, co przedstawia Bernie Sanders, czy oni, no to to jest taka Bułgaria w ostatnich, albo Rumunia czasów Ceaușescu mniej więcej. No. Także oni, tylko oni chyba o tym nie wiedzą, albo są za głupi, albo są wyrachowani. Ale jak patrzę na Zandberga i Sandersa, to wydaje mi się, że są po prostu głupi.